Cześć transgatunkowe jelenie, mam dla was tragiczną wiadomość. T V P odwołało święta. Dzień bez trafnej obserwacji T V P na temat rzeczywistości to dzień stracony i dopiero co mogliśmy zachwycać się motelem Polska,
Ale to jest chore.
Nie można facet kochać faceta. To jest...
Dlaczego nie?
No bo nie i tyle. No.
a dostaliśmy już kompletnie przełomową informację, która zniszczy totalnie wasze święta. Przykro mi. Wstawaj, Mikołaju, z***ałeś się, możesz już wracać do domu.
A teraz Warszawa i kartki rzekomo świąteczne, które wywołały zdziwienie, oburzenie i lawinę komentarzy. Chodzi o kartki zamówione przez stołeczny ratusz. Ekipa Rafała Trzaskowskiego nie zamieściła na nich jakiegokolwiek symbolu, który odnosiłby się do chrześcijańskiego charakteru świąt Bożego Narodzenia. Nie zabrakło za to kojarzącego się z islamem półksiężyca.
Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że miasto Warszawa zamówiło kartki, które uderzają w chrześcijaństwo.
To duża wersja kartki świątecznej na przystanku autobusowym Kartki zaprezentowanej przez urzędników Rafała Trzaskowskiego.
Urzędnicy ratusza być może wstydzą się swojej tożsamości.
To dokładnie te kartki są kartkami, które niestety sprawiły, że święta się w tym roku nie odbędą, ponieważ miasto stołeczne Warszawa promuje islam. Ja jestem totalnie rozbity tą informacją i zrobiłem nawet mały research i sprawa jest dużo gorsza niż zostało przedstawione w programie T V P. Do tej pory myślałem, że słucham chrześcijańskich kolęd, ale po dokładnej analizie obrazków przy pomocy sztabu zawodowych graczy Minecrafta i trzydziestu szympansów udało się ustalić, że to również są islam kolendy.
Nie zabrakło za to kojarzącego się z islamem półksiężyca.
Co więcej, mam dla was tragiczną wiadomość, patrioci, mianowicie okazuje się, że część z was może mieć dzieci. I co więcej, te dzieci w momencie, kiedy chodziły albo będą chodzić do przedszkoli, będą uczyły się między innymi ładnie rysować. Po przeanalizowaniu wielu rysunków stworzonych przez Małgosię lat pięć i Tomka lat sześć, udało się ustalić, że wiele z nich nie do końca powinno nazywać się Polakami. Rodzice, nawet nie wiecie, co dzieje się w przedszkolach, tam gdzie nie sięga wasze oko.
Nie zabrakło za to kojarzącego się z islamem półksiężyca.
Wypruwacie sobie żyły w robocie, ósma do szesnastej, ciężko pracujecie, po czym wracacie do domu, otwieracie sobie harnasie i nie wiecie, co zrobiło wasze dziecko. Zastanów się, patrioto, czy pod twoim własnym dachem nie wychowuje się ekstremista. Ale zanim szerzej rozprawimy się z tym bezbożnictwem, chciałbym powiedzieć wam, że być może możecie jeszcze uratować święta, być może nie kupiliście jeszcze komuś prezentu, być może chcecie komuś dać taki spóźniony prezent i tutaj przychodzi LetyShops. LetyShops jest to cashback, dzięki któremu robiąc zakupy w internecie możecie oszczędzać w bardzo prosty sposób. Wykupujecie prezent dla wuja, wuja jest szczęśliwy i nie sadza was na kolankach i dzięki LetyShops część kwoty wraca do was i możecie ją sobie później wypłacić. W zamian za promowanie różnych stron internetowych LetyShops otrzymuje od nich pewną prowizję i część tej prowizji przy zakupie wraca bezpośrednio do was. Warto regularnie monitorować stronę, dlatego że mnożniki regularnie się zmieniają i możecie trafić na naprawdę bardzo dobrą okazję.
Na ten moment ponad trzy tysiące sklepów obsługuje LetyShops. W tym momencie moimi faworytami na tej liście są MediaMarkt, Adobe czy Adidas, ponieważ prawilność powinna być przystępna cenowo. Jeżeli korzystacie z serwisu, możecie też do tego zaprosić swoich znajomych i w ten sposób dzięki programowi poleceń jeszcze więcej kasy dla was. Po co chodzić do normalnej pracy? Przecież możecie robić zakupy w internecie i wyciągać z tego pieniądze. To jest perpetuum mobile. LetyShops oferuje także specjalną wtyczkę, która poinformuje was, że na stronie, na której jesteście, możecie zaoszczędzić, więc polecam wam się zainteresować. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Dziękuję za sponsorowanie kolejnego odcinka i przejdźmy już do spraw wagi państwowej, a może w sumie nie wagi państwowej, ponieważ sprawy największego kalibru są poruszane w motelu Polska, ok?
I tyle, no.
Jeżeli coś jest poruszane w wiadomościach, to jest to taka okej, informacja gorszego sortu. By the way, e, to nie są kartki świąteczne. To są grafiki zachęcające do wzięcia udziału w konkursie, w którym można wygrać jedną z dwustu choinek. T V P podało fejura stworzonego na podstawie jednego tweeta, ale na tym etapie czy kogoś to jeszcze dziwi?
Tak wygląda świąteczna kartka prezydenta Trzaskowskiego. Co autor miał na myśli? O jakie święta chodzi? Gdzie tu Boże Narodzenie? Tak mi trochę przykro, że prezydent mojej stolicy wstydzi się betlejemskiego żłobka, dzieciątka Jezus i krzyża.
To znaczy rozumiem ich ciężką sytuację. Ja w tym momencie muszę zasilać swój portfel trzema miliardami rocznie, żebym był w stanie sprawdzać takie informacje. Ale totalnie was rozumiem, sam pamiętam, jak zarabiałem jeszcze dwa miliardy rocznie, jak wypłaty od Sorosa nie były tak potężne. Też miewałem problemy, żeby za te dwa miliardy być w stanie znaleźć osobę, która byłaby w stanie zweryfikować informację, która następnie jest podawana publicznie.
Tego symbolu trudno nie skojarzyć z islamem. Do tego Pałac Kultury i Nauki, co prawda jedna z wizytówek stolicy, ale trzeba pamiętać, że wybudowana na rozkaz Józefa Stalina.
Nie, to, to już jest przekroczenie jakiejś granicy. To nie jest tak, że samo T V P przez lata miało <laughs> taką czołówkę. Ale to było stare T V P, nowe T V P jest bardziej polskie.
Na pierwszy rzut oka widać, że ten wzór ze świętami Bożego Narodzenia nie ma nic wspólnego.
Jako przedstawiciel społeczności Awizawki i C E O Awizex pokusiłem się o stworzenie swojej własnej wersji kartki, która jest sto procent bardziej chrześcijańska, tak żeby nie było już więcej problemów z kartkami, które odwołują święta. Żeby poprawić samą karteczkę, zdecydowałem się na wprowadzenie kilku drobnych zmian. Po pierwsze, księżyc, który w tym wydaniu jest zdecydowanie za mało chrześcijański, zmieniłem na y, nieco bardziej y, obowiązujący model. Jeżeli chodzi o Pałac Kultury, który no niestety może budzić pewne negatywne skojarzenia, Pomyślałem, że jeden z pomników Jana Pawła drugiego powinien zdecydowanie lepiej działać w jego miejscu. Natomiast jest jeszcze problem Syrenki, który nie został wspomniany w materiale. To znaczy Syrenka kojarzy mi się bardziej z Odyseją czy tego rodzaju klimatami niż z Biblią, więc chciałem wprowadzić coś, co będzie się mogło skojarzyć z wigilijnym tematem, na przykład Trzech Króli. Z tego powodu King Kunta Kendricka Lamara. Także mamy już dużo bardziej chrześcijańskie motywy, mamy już coś nawiązującego do króli i akcent na sam koniec. Z tego co pamiętam, reżyser życia wspominał, że urodził się wtedy, kiedy Jezus, czyli jak to powiedział dwudziestego czwartego grudnia, yy, dlatego umieściłem na kartce ser życia. To... Swoją drogą, czy słyszeliście coś kiedyś o fazach księżyca? Może wam się to wydawać, że to jest jakiś tam ruch, że tam się kręci coś w tej galaktyce, ale to jest totalnie nieprawda. Księżyc ma fazy, ale fazy na islam. Nie no, totalnie serio. To jest w teorii świeckie państwo, prawda? To ma być coś, co symbolizuje miasto, Warszawę, tak? Także nie dziwię się, że jakby na pierwszym planie są rzeczy, które sprawiają, że patrzysz na to i myślisz sobie: o, Warszawa, byłem tu, Pałac Kultury, zrobiłem sobie zdjęcie, trzydzieści lajków na Instagramie, a ty? Pomijając już tą gwiazdę betlejemską i nawalone wszędzie choinki, które mają symbolizować, nie wiem, święta i to, że można wygrać jedną z dwustu <laughs> choinek. Pomijając już nawet kolorystykę, która jest dobrana tak, żeby kojarzyć się każdemu ze świętami, ja się wam totalnie nie dziwię, ponieważ zawsze trzeba patrzeć na szerszy problem. Sztab researchowy za dwa miliardy znalazł również drugą karteczkę i na tej karteczce możecie zobaczyć faceta, babkę, dwójkę dzieci e, i tam jeszcze mają nawet zwierzątko domowe. Jak to było w tej rymowance, chłopak, chłopaczyna, normalna rodzina, nie, ale wiecie, o co chodzi.
Na drugiej kartce rodzina. Można powiedzieć bez wyrazu, bo to rodzina, bez twarzy.
Chodzi o to, że to jest najbardziej patriotyczne przedstawienie rodziny, jakie można było tylko przedstawić. Co jest z tym nie tak? Drogie T V P, jeżeli już musieliście się do czegoś przyczepić, mogliście powiedzieć, że ich twarze są czerwone, no nie? Czerwony. Ale zamiast tego ze wszystkich rzeczy, które mogliście powiedzieć, zdecydowaliście się akurat powiedzieć, że ich twarze są jakieś takie bez wyrazu. Ale okej, okej, sam też wielokrotnie robiłem karteczki, które później wysyłałem do widzów. Zdaję sobie sprawę, jak ciężko jest stworzyć taki uniwersalny przekaz, dlatego proponuję nieco bardziej chrześcijańskie rozwiązanie, żeby każdy Polak mógł identyfikować się z tą kartką. Tak jak widzicie na przygotowanej przeze mnie grafice, żeby kartka była bardziej chrześcijańska, zdecydowałem się, że ojcem rodziny będzie Jan Paweł drugi, który symbolizuje to, że e, Jan Paweł drugi jest dla nas wszystkich taką figurą ojcowską, można powiedzieć. Pozostaje pytanie, kto powinien być matką rodziny i po konsultacjach z moim sztabem researcherów stwierdziłem, że odpowiednią matką na tej kartce może być Jan Paweł drugi, Matka symbolizuje bezgraniczną miłość do dziecka, tak samo Jan Paweł drugi symbolizuje bezgraniczną miłość do Polaków. Pozostaje nam jeszcze kwestia dzieci, więc po długim namyśle i ankiecie, w której tylko i wyłącznie ja wziąłem udział, zdecydowałem się, że synem zostanie Jan Paweł drugi, który symbolizuje to, że każdy mały Polak może mieć w sobie coś z wielkości. Jednak żeby twarze nie były bez wyrazu, pozostaje nam jeszcze dziewczynka. Jan Paweł drugi. Proszę Państwa, nie rozumiem, dlaczego to ja nie wygrałem w przetargu na zaprojektowanie karteczek świątecznych. Rozwiązuję problemy wszystkich Polaków. Ci, którzy uwielbiają Jana Pawła drugiego, odnajdą na niej coś dla siebie, a ci, którzy lubią oglądać edgy, śmieszne obrazki w internecie, również znajdą na niej coś dla siebie. Szymon Hołownia <laughs> polskiego YouTube'a. Zamiast obrażać papieży, skupmy się na dialogu między papieżami. Proszę Państwa, naprawdę chciałbym, żeby ten materiał coś więcej sobą reprezentował, ale co ja mogę? Święta są odwołane, każdy się trochę podłamuje, każdy może nie mieć chwilowo pomysłu. Tak czy inaczej, zapraszam was na jutrzejszy materiał, który będzie podsumowaniem całego roku i myślę, że bardzo wam się spodoba. A póki co trzymajcie się, bo idzie dostać jedną z dwustu choinek. Oczywiście dziękuję też sponsorowi dzisiejszego odcinka. Link do LetyShops znajdziecie jak zawsze w opisie. Wielkie dzięki i do zobaczenia jutro.